Patronują nam najwspanialsi patroni. Patronką Kasto jest Ksawcia, a pozostali patroni to Soban oraz Legion. Siemaneczko wszystkim, z tej strony Sil, a to oczywiście Polskie Erpegowanie, które, no, dzisiaj jesteśmy na Imladrisie, to jest pierwszy dzień Imladrisu, a konkretnie wieczór, jest już po 19, ja zaraz pędzę na LARPa, ale zanim to chciałem z wami się przywitać, no i cóż, jest to nasza najprofesjonalniejsza jak dotąd relacja, ponieważ dzięki Kulfonowi możemy zadziałać więcej, no i co, słuchajcie, pierwszy dzień mija nam całkiem przyjemnie, na razie nie działo się zbyt wiele, jeżeli chodzi o konkursy, które mnie na Imladrisie zawsze obchodzą najbardziej, no ale już jutro Mass Effectowy konkurs i nie tylko, też filmowy, a dzisiaj byłem na konkursie pokemonowym, na którym osiągnąłem okrągłe 0 punktów, a za to udało się nam na innym konkursie jeszcze zdobyć troszeczkę punkcików, jeżeli chodzi o wiedzę z animacji, także jest całkiem spoko. W sesji mnie osobiście za wiele tutaj nie jara w tej chwili, ale już mogę powiedzieć, że sesje dzieją się zarówno u Kopernikusa, jak i u Black Monków. Także jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, no i siedział na Imladrisie, to pewno zagrał. No niestety ta relacja wpadnie na kanał już kawałek po Imladrisie, więc tak ciężko mi mówić, że zachęcam was, żeby tu wpaść, ale wpadnijcie za rok. Tutaj zawsze się dużo dzieje i nigdy nie zawodzi. Także i dzisiaj jest naprawdę wybornie, spotkałem się z masą fantastycznych osób, jest Jaksa, jest Żuław, są chłopaki z Alisów, których serdecznie pozdrawiam i od nich też odbiorę dzisiaj, a czy tam jutro raczej, Cień Władcy Demonów, czyli podręcznik, na który już od dawna czekałem, no i o nim relację też wkrótce na kanale zobaczycie. No a tymczasem ja się zwijam, bo trzeba iść dalej właśnie tak na tego LARPa, żebym zdążył jeszcze. Także chodźcie ze mną, kawałek się przejdziemy chociaż po naszym tutaj wspaniałym konwencie. Nie wiem, co tutaj jest, czekajcie, prelekcyjna. Na przykład tutaj co się dzieje. Tak jak widzicie, plan jest całkiem spory i tutaj tych prelekcyjnych jest wszędzie masa. Co rusz jakieś prelekcje o wypaleniu, o tłumaczeniu, o Eurokonach, o konwentach za granicą, o konwentach tutaj u nas. Mamy prelekcję, rano była prelekcja w ogóle o Twi'lekach w Star Warsach. Jeżeli jesteście fanem czegokolwiek, to znajdziecie coś dla siebie. Zresztą są te konkursy też dla bardzo, bardzo, bardzo różnych osób. Mamy konkursy dla fanów Doktora Who, mamy konkursy dla fanów Mass Effecta. Konkursy, RPG, wszelkie prelekcje, no i masa, masa dóbr, jeżeli chodzi o naklejki i przypinki. Zresztą sam już przypinkę zdobyłem. Tymczasem lecę, trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce. Hej, lecimy, dobra. Siemaneczko wszystkim, z tej strony Sil, a to oczywiście Polskie Erpegowanie TV, no i oczywiście mamy kolejny dzień, to już sobota. Wieczór sobotni na Imladrisie przebiega całkiem sprawnie. No i żeby was nie zanudzać, pewno pójdziemy sobie zaraz na salę wystawców. Sala wystawców na Imladrisie. O, tutaj już po prostu się witają gżdacze. Czekaj, Kulfon, pokaż na nagrody w ogóle, jakie są z tych. Z wszystkich punktów, które można wygrać na konkursach, których jest całkiem sporo na Imladrisie.
Przejdziemy się teraz dalej i zajrzymy sobie po kolei na wszystkie chyba miejsca. Co? Tak, tutaj będę mówił głośniej, dobra. Więc dobra, lecimy w takim razie dalej. Tutaj mamy kolejne stoiska z Grumpy Geeks, mamy stoiska z kotkami, jest cała masa dobra, ale my się skupimy na tym, na czym skupić się należy, czyli na RPszkach. A RPszki mamy tam jedyny pierścień, Kulfon, jakbyś mógł pokazać, to byłoby super. Mamy tam Black Monków dalej, mamy tam Conana i ogólnie wszystko od Kopernikusa. A my się przejdziemy może tak do Alisów, ich trochę postraszymy. <laughs> Także chodźmy do Alisów. Jak wspominałem wczoraj, to ogarnęliśmy także już od Alisów Cień Władcy Demonów. Także nawet może do nas pomachają. Chłopaki, pomachajcie do kamery. <laughs> Także ekipa Alice Games jest, Cień Władcy Demonów już wkrótce na kanale. A co jeszcze mamy tutaj u Alisów? U Alisów mamy na razie tak: Na tropie Cthulhu, Duna, Cień Władcy Demonów, Wampir, Maskarada oczywiście. Dzieciaki na rowerach, dzieciaki na miotłach, wszystko jest. Co byście sobie nie wymarzyli od Alisów, tutaj wszystko mają. Chcesz kilka słów powiedzieć do kamery? <laughs> Nie. O, czekaj, czekaj, do mikrofonu.
Kamero, kocham cię.
<laughs> Dobra, mamy to. <laughs> No i co? Lecimy dalej, zobaczymy, co jeszcze jest na wspaniałym Imladrisie, jak ominiemy gżdaczy. <laughs> Machamy, machamy do wszystkich tutaj, także i twórców jakże wspaniałych w ogóle hieroglifów. <laughs> I masę, masę różnych esufloresów pisemnych. Jasne. Dobra, no i co? I lecimy dalej. Zobaczymy, co tam mamy dalej na naszym konwentowym zbiorowisku dóbr wszelakich. Mamy także i kostki, zresztą ja sam zakupiłem tutaj całkiem sporo monet i kostek, w sumie w tym roku nie, ale jest to stoisko dosyć często przeze mnie odwiedzane. Tutaj dalej mamy naklejki przeróżne i dobra pokroju pokeboli z roślinkami. No ale dobra, RPszki to jednak to, na czym się skupiamy, więc chodźmy dalej. I zaglądniemy sobie, co się dzieje u Kopernikusa. U Kopernikusa oczywiście masa tego, co wszyscy kochają najbardziej, czyli Warhammera. Oczywiście śmieję, jak to ja zawsze, ale poza tym jest też dużo ciekawych innych rzeczy, więc zerkniemy zaraz sobie dalej. Ciężko będzie się dostać, ale ogólnie jeżeli chodzi o Kopernikusa, to mamy całą masę, poza Warhammerem też mamy Wiedźmina, rzecz jasna, ale to, co mnie osobiście interesuje najbardziej, to Age of Sigmar, który jest w ogóle nowy podręcznik, i Conan. A tutaj obok zaraz mamy jeszcze Black Monków. Czy Black Monki pomachają? Pomachają. Czy Black Monki coś powiedzą do mikrofonu?
Dzień dobry, jesteśmy Black Monkey.
Black Monki potwierdzają, że są Black Monkami. <laughs> No i oczywiście od Black Monków wszystko to dobro, co widzimy, czyli Miasto Mgły, Equestria, Tajemnice Pętli, tak dalej. W sumie to zrobimy sobie jeszcze jedną rzecz. A Black Monkey pozdrowią polskie erpegowanie?
Oczywiście, że Black Monkey pozdrawiam Polskie Erpegowanie. Serdeczne pozdrowienia dla was wszystkich.
Dzięki, dzięki. <laughs> No i dobra, i to jeżeli chodzi o tą RPG-ową stronę Imladrisu pod względem wystawców, to główna część. No ale poza tym oczywiście mamy też masę, masę prelekcji. Jest cała masa prelekcji i jest tego dużo, ale konkursy też, tak jak i wczoraj mówiłem. Nie chcę się powtarzać, a też trochę ciężko mi tak z marszu wam o wszystkim opowiadać, ale jedno jest pewne, Imladris jak zawsze trzyma poziom i to jest coś, na co możemy liczyć także i prawdopodobnie za rok, jeżeli tylko się uda, a raczej się uda. Ja od siebie mogę na pewno powiedzieć, że zapraszam was zawsze, zawsze do Krakowa na wszystkie te konwenty, bo Kraków ma niesamowity klimat i właśnie ta RPGowość tego miasta jest niezwykła, więc ja jak zawsze mogę was tutaj zaprosić. No i dobra, i chyba sobie na chwilę tutaj przerwiemy i zrobimy cięcie i pójdziemy zobaczyć, co się dzieje na przykład na prelkach. Siemaneczko wszystkim, oczywiście dalsza część naszej relacji z Imladrisu, łapiemy losowych ludzi i pytamy ich o wrażenia o tym, jak jest na tym naszym wspaniałym Imladrisie. Cześć, może się przedstawisz?
Cześć, jestem Ewa Rivka i generalnie no, już jest to mój Imladris po bardzo długiej przerwie.
O, jak długiej przerwie?
Myślę, że około 20 lat.
Ło, panie, no, a nie wyglądasz.
<laughs> No nie, ale 18, dziękuję bardzo.
No chyba, że to było jak miałeś, nie wiem, roczek czy dwa, no to...
Tak, to było wtedy, jak miałam 3 lata, tak.
A. <laughs> W każdym razie, jak ci się właśnie w takim razie po tak długiej przerwie, no to jeszcze idealnie właśnie, jak ci się podoba?
Bardzo mi się podoba, bardzo było dla mnie przyjemne zobaczenie, że jest tyle wspaniałych prelekcji, że tyle prelegentów, niektórych było miło zobaczyć znajomych. Bardzo ciekawe prelekcje te, które widziałam i generalnie duch, że tak powiem, się utrzymuje. Świetnie jest widzieć ludzi w przebraniach i tych, którzy krążą tu gdzieś po okolicy i w malowniczych swoich strojach zjadają falafela w Masai, <laughs> więc bardzo to ten pierwiastek oderwania od rzeczywistości bardzo mi dobrze <laughs> robi na samopoczucie.
A jakie prelekcje, jakie prelekcje?
Ja byłam na prelekcjach dwóch, ze względu na to, że byłam na tym larpie z moim dzieckiem.
A.
Byliśmy na prelekcji Mateusza Budziakowskiego o zabytkach Krakowa, bo też fajnie jest wybrać taką prelekcję, gdzie dziecko generalnie przeżyje. Więc bardzo się ta podobała, było ciekawe, podobało jej się, że w tym domu wyjątkowo nikogo nikt nie zabił. I generalnie <laughs> to była bardzo udana prelekcja. Byłyśmy też na Wikingach, ale była troszkę trudniejsza. Szyłyśmy potwora, więc szycie potwora zostało też bardzo docenione.
O.
Więc też można przyprowadzić następne pokolenie i jest też bardzo fajnie.
No super, fantastycznie, że można właśnie już od małego zarażać fandomowością, więc mega.
Myślę, że taka forma poznawania świata i <laughs> bardziej alternatywnego i pełnego wyobraźni jest bardzo fajna, także myślę, że fajnie też następne pokolenie <laughs> zaszczepiać inne rzeczy, nie tylko klimaty.
Dobra. A powiedz mi w takim razie, jakbyś miała wymienić jakby jednym słowem, jaki jest ten Imladris, jaki jest tegoroczny Imladris?
Parlamentarnym. Jest to bardzo udany konwent. <laughs> Nie, no to dziękuję. Nie, jest zajebiste, ale tak to nie jest dobre słowo chyba.
Nie, mi bardzo odpowiada. Na naszym kanale nie cenzurujemy.
No to jest oficjalnie, no to może to w takim razie jest to zajebisty konwent. Dziękuję bardzo.
No i to jest ocena, której oczekiwałem. <laughs> Siemaneczko, kolejny wywiad, kolejny wywiad. Przedstaw nam się.
Siema, jestem Zafir, Mateusz Paczos. Na dzisiejszym konwencie miałem dwa punkty programu. Opowieści z Narni prelekcja oraz opowieści z Narni konkurs dla zaawansowanych.
O proszę. No ja jestem bardziej fanem Tolkiena, więc o opowieściach z Narni się nie wypowiem, ale jakie były pytania takie najbardziej podchwytliwe?
To najbardziej podchwytliwe. Jak nazywał się statek w książce Podróż wędrowca do świtu?
Wędrowiec do świtu?
Dokładnie.
To było to podchwytliwe.
To było głupie, ale mądre. <laughs>
A słuchaj, a poza właśnie opowieściami z Narni, jakie jeszcze, jakiś punkt odwiedziłeś w ogóle, czy tylko prowadziłeś?
Wiesz co, odwiedziłem kilka punktów, trochę się poszłajałem po mieście. Reakcja ludzi super.
No tak, bo jest klimatyczny strój, to wiadomo. Czy to nie jest z Hellblade'a, dobrze kojarzę, czy nie?
Nie, to jest trochę randomowo dzisiaj.
Aha.
Ogólnie to być zwykły randomowy magu, powinien być kostur. No niestety, gdy gościu z BlaBlaCara zobaczył kostur, no to musiałem wziąć coś innego.
Rozumiem, rozumiem. No miecz też ładny, chociaż już mniej magowy, no ale kostium dalej robi wrażenie. Super, fantastycznie. Dobra, a gdybyś miał po skrócie, jednym słowem określić, jaki jest tegoroczny Imladris, to jak byś powiedział?
Super. Byłem już na dwóch edycjach, było genialnie. Ta edycja po samej pandemii jeszcze lepsza niż poprzednie. Dużo punktów, dużo miejsc. Żałujcie, że was nie było.
Jesteśmy dalej na Imladrisie i złapaliśmy tutaj kolejnego uczestnika. Hej, jak się nazywasz?
No cześć, jestem Naki. Po prostu.
Jak ci się podoba konwent?
Nie, generalnie to jest, w sensie to jest mój pierwszy Imladris, jeżeli pytamy o poprzednie edycje. Jeżeli chodzi o ogólnie tę edycję Imladrisu, to jestem od wczoraj. <laughs> Wiesz co, nie, no jest w porządku, jest tak swojsko, jeżeli to jest dobre określenie. Się bardzo śmieję, że wąskie korytarze to przynajmniej ludzi można przytulać.
To prawda, akurat jeśli chodzi o organizację, to bardzo dużo jak gdyby dzieje się na jednej przestrzeni, więc ma to swoje plusy.
Tak, ma to swoje plusy.
A jeśli chodzi o program, już miałeś okazję coś zwiedzić?
Jeżeli chodzi o takie stałe atrakcje, które gdzieś są rozstawione, to no raczej nie. Bardziej jakoś uczęszczałam na prelekcje, coś takiego. No i w Games Roomie dużo <laughs> przesiedziałam, prawdę mówiąc.
Czy jakaś prelekcja jakoś szczególnie zwróciła twoją uwagę, jakoś cię zaciekawiła?
Generalnie teraz byłam na takiej prelekcji, która była o tyle ciekawa, że spodziewałam się na nią idąc, to miało jakiś tam tytuł z krasnoludami i tak dalej. Raczej się wszyscy spodziewali jakiegoś jednak opowieści ze Śródziemia, bla, bla, bla. A była tak naprawdę o kuchni i po prostu o przepisach ze starych lat, właśnie o pierwszych przepisach, które pojawiały się na świecie i tak dalej.
No i zdecydowanie się tego nie spodziewałam, a naprawdę ciekawie się tego słuchało, więc...
Ja chyba widziałam ją w planie, też właśnie brzmiała tak bardzo tolkienowsko.
Tak, a generalnie no nie miało to nic <laughs> wspólnego z Tolkienem, ale wcale nie uważam, że to źle. Myślę, że też takie odświeżenie, coś nowego było ciekawym urozmaiceniem programu.
Czyli jeśli chodzi o wrażenia, to jak najbardziej na plus.
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Myślę, że może nie są jakoś wysoko ponad skalę, ale nie jest źle. <laughs> Myślę, że pozytywnie.
Okej, w takim razie jak byś tak jednym słowem albo zdaniem podsumowała konwent?
Ojejciu, jednym słowem albo jednym zdaniem. Smoki.
Smoki. <laughs>
Cześć.
Cześć. Przedstaw się, jeśli możesz.
Cześć, jestem Jaksa, robię na Imladrisie blog RPGowy.
Tak, coś więcej możesz powiedzieć na ten temat?
Na temat bloku RPGowego czy Imladrisu?
To znaczy i w zasadzie jeden i drugi temat. Możemy zacząć ogólnie od Imladrisu, a później przejść do RPG-ów, jako że to jest jak gdyby nasz główny temat.
Okej, jeżeli chodzi o Imladris, zaczęliśmy robić ten konwent w 98 roku. Od zawsze był mocno związany z RPG-ami, od zawsze był mocno związany z różnymi RPGowymi rzeczami. Mieliśmy małą przerwę, ale mamy 20. edycję w tym momencie, w zasadzie 21, bo jedna była nienumerowana. I robimy to, no jak już mówiłem, ponad 20 kilka lat już Imladris istnieje na polskiej i krakowskiej scenie konwentowej.
No i udało się wrócić po pandemii, bo nie wszyscy mieli tyle szczęścia.
I po pandemii, i po przerwie, którą mieliśmy na początku lat 2000. Jesteśmy twardzi i będziemy wracać. Nie pozbędziecie się nas tak łatwo.
<laughs> Czyli rozumiem, że kolejnej edycji się jak najbardziej spodziewać.
Oczywiście, że tak.
A jeśli chodzi właśnie o sam blok RPGowy?
Mamy bardzo mocny blok RPGowy w tym roku. Mamy salę prelekcyjną. Jak widzicie, tam obok nas jest sala prelekcyjna, w której cały czas toczą się jakieś prelekcje. Mamy 4 sale z sesjami. 3 tutaj, jedną na parterze. Mamy jeszcze sesję w bloku dziecięcym, sesję w dodatkowym bloku. Mamy... W całej historii Imladrisów to jest chyba ta edycja, na której mieliśmy najwięcej sesji. Takich stricte, stricte działających. Czasem zdarzało się, że mieliśmy konkursy RPGowe, wtedy tych sesji też było sporo, ale także były sesje po prostu, to w tym roku mamy ich najwięcej.
Czyli rozumiem, że jak najbardziej się rozwijacie i pod tym względem będzie jeszcze więcej. Bo też widziałam, że jest całkiem dużo różnych systemów. Też Dwory z Końca Świata weszły i obcy. I...
Zobaczymy, czy będzie więcej, bo to szkoła już więcej nie jest w stanie pomieścić.
No tak.
Ale tak, jak najbardziej. Staramy się dywersyfikować to, co dajemy, zarówno duże polskie systemy, jak choćby gry od Black Monków, czy właśnie Warhammer, który się tam teraz toczy za ścianą.
Ale też stawiamy na mniejsze gry, bo dzisiaj było trochę też mniejszych gier. Dzisiaj było zapowiedziane Gemini, na które nikt się nie zapisał, więc się nie odbyło. Ale w każdym razie było Warder z takich mniejszych gier, więc sporo tego jest, sporo się tego toczy i zarówno mniejszych, i większych tytułów. U Alisów są ich dwie premierówki, dzisiaj leci Na tropie Cthulhu, wczoraj był Władca Demonów. Więc tak, staramy się, żeby była duża, duża dywersyfikacja.
Czyli dużo różnorodnie, też widziałam, że były prelekcje na ten temat, pogadanki RPGowe.
Tak, bo blok RPGowy też mamy bardzo, bardzo pełen zarówno różnorodnych prelekcji, jak i takich ważnych dla fandomu. Między innymi mieliśmy tutaj kolejną edycję takiego cyklu prelekcji, który odbywa się na wielu konwentach. Przed pandemią odbywał się częściej, teraz odbywa się rzadziej, Pogadajmy o RPG, gdzie po prostu różni ludzie z fandomu przychodzą i dyskutują o stanie rynku, o stanie fandomu.
Dobrze, czyli tak jak widzę, jak gdyby RPGowo trzyma się Imladris bardzo dobrze i zakładam, że w następnych latach też planujecie to utrzymać, jak nie iść po więcej.
Jasne, oczywiście, że będziemy jeszcze bardziej rozwijać Imladris.
W takim razie jeszcze jakieś takie ostatnie słowa, by zachęcić osoby do udziału w kolejnej edycji.
<laughs> Zapraszamy na Imladris, lepszych sesji nie znajdziecie nigdzie.
Także dziękujemy bardzo za kilka słów do kamery i miejmy nadzieję, że widzimy się na kolejnej edycji.
No, na pewno. Do zobaczenia.
Pozdrawiam polskie erpegowanie. Papa Dwarf terenu.